Styczeń dwa tysiące dwudziesty czwarty. Demonstracje. Dziwne to jest, wszystko zablokowane. Wejście Matki Boskiej. Ale oni wszystko współpracują ze sobą. To piąta rocznica pogrzebu <laughs> tego, który z gwiazdką do nieba trzynastego stycznia poleciał. Pawła Adamowicza, którego zrobiono świętym dziewiętnastego stycznia w dwa tysiące dziewiętnastym roku. Cała ta demonstracja odbywała się w Bazylice Mariackiej przy pomniku dwóch tysięcy siedemset siedemdziesięciu dziewięciu kapłanów zlikwidowanych w programie tym, co właśnie się odbywa. Pomnik postawił Zator Przytocki, zmarły na stojąco w tym miejscu ksiądz Zator Przytocki, zmarły dwudziestego szóstego listopada tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym ósmym podczas odprawienia mszy świętej, w dniu, kiedy Donald Tusk miał ślub cywilny. Żył jeszcze jego dziadek, który był, komend-, był adiutantem Maxa Pauli w, Oświęc-, w Dachau, nie w Dachau, przepraszam, w Stutthofie i w Neuengamme. Matko Boża Wszechwładna, która jesteś patronką tego miasta, idziemy do najważniejszej, najważniejszego miejsca świata. Miejsca, gdzie Karol Wielki, urodzony drugiego sierpnia, drugiego kwietnia siedemset czterdziestego drugiego roku, założył pierwszy kościół dwudziestego piątego grudnia osiemset dziesiątego roku. Miejsce, gdzie biskup Ansgar założył pierwsze biskupstwo dziesiątego listopada osiemset trzydziestego pierwszego roku, gdzie założył swój klasztor, w którym umarł święty sto trzydziesty drugi papież Benedykt piąty. Benedykt piąty.
Das ist ja auch Quatsch, du weißt doch, wie das läuft. Also
Zmarły w tym klasztorze czwartego lipca dziewięćset sześćdziesiątego piątego roku. Hamburg, cesarskie, Cesarstwa Rzymskiego miasto, które zakończyli, zlikwidowali trzydziestego sierpnia tysiąc osiemset szóstego roku, rocznicę urodzin Karola siódmego, papieża, cesarza rzymskiego, króla Niemiec. To jest tutaj to miejsce.
Zaczęli budować kościół mariacki, katedrę mariacką. Była budowana od tysiąc dwieście pięćdziesiątego czterdziestego piątego roku. Poświęcono ją, oddano do użytku osiemnastego czerwca w tysiąc trzysta dwudziestym dziewiątym roku. Hamburg, Die Zeit, gdzie Tusk dostał nagrodę Benhoff drugiego grudnia w dwa tysiące dziewiętnastym roku. Ale pierw zorganizował ten cyrk, pogrzeb tego, co z gwiazdką Owsiaka świętego, który poszedł do nieba trzynastego stycznia. Tu mamy kościół świętego Piotra. Tutaj mamy właśnie Bischofsburg, Biergarten, Die Zeit. No i najważniejsze miejsce świata, gdzie w tej chwili jesteśmy. Więc Matko Boża, jesteś patronką tego miasta. Twoim apostołem był Hermann Cohen z Hamburga, Augustyn Maria od Najświętszego Sakramentu, którego poznałam trzynastego czerwca w dziewięćdziesiątym dziewiątym roku, w dniu beatyfikacji stu ośmiu męczenników. Główny męczennik to był arcybiskup Julian Nowowiejski, zamęczony w potworny sposób dwudziestego ósmego maja tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku. Ale najważniejszy, urodził się jedenastego lutego w tysiąc osiemset pięćdziesiątym ósmym roku, kiedy objawiła się Matka Boska w Lourdes. Matka Boska Nadziei, uzdrowienie chorych, objawiła się w Lourdes. Ale wcześniej, przed tym objawieniem, Hermann Cohen założył pustelnię Matki Boskiej Nadziei, która okazała się, wczoraj była rocznica siedemnastego stycznia w tysiąc, tysiąc osiemset siedemdziesiątym pierwszym roku. A Hermann poszedł do nieba dwudziestego stycznia w tysiąc osiemset siedemdziesiątym pierwszym roku, w rocznicę pierwszego objawienia się Matki Boskiej świętemu Jakubowi dwudziestego stycznia czterdziestego roku. A tutaj mamy kościół świętego Jakuba. W tych wszystkich kościołach były uroczystości ku czci wnuków Sobieskiego, cesarza i arcybiskupa, przy pięciu biskupstw. Tu mamy kościół świętego Jakuba. Reformacja zaczęła się w kościele świętego Mikołaja. Tutaj widać ruinę ufundowanego przez prapradziadka polskiej królowej Adolfa trzeciego Schauenburga.
dwudziestego szóstego czerwca w tysiąc sto siedemdziesiątym szóstym roku. Tam zaczęła się reformacja dwunastego lutego w tysiąc pięćset dwudziestym dziewiątym roku. Dlatego tak ważna jest koronacja po tysiącu latach synodu we Frankfurcie nad Menem dwunastego lutego w tysiąc siedemset czterdziestym drugim roku wnuka króla Sobieskiego, zmarłego dwudziestego stycznia tysiąc siedemset czterdziestego piątego roku w Monachium, pochowanego w kościele Teatinów, ufundowanego w dziękczynieniu za życie jego taty, Maksymiliana Emanuela.